And he worked with him in UCLA.
Neuroscientist Tali Sharot from the University College London and Micah Edelson from the Weizmann Institute of Science in Israel love going to dinner parties.
Neurobiolożka Tali Sharot z University College w Londynie i Micah Edelson z Instytutu Weizmana w Izraelu uwielbiają urządzać przyjęcia.
But they're not just having fun.
Ale nie tylko dla przyjemności.
They're doing it for the sake of science.
Robią to też dla nauki. Badają, w jaki sposób presja społeczna zmienia naszą tożsamość.
They study how social pressures alter who we are.
Well, imagine a situation that you're sitting at a dinner party.
Wyobraźcie sobie, że siedzicie przy stole ze znajomymi.
You have a pretty good memory of some situation that happened, and you actually remember it happening in a certain way.
Dobrze pamiętacie pewne zdarzenie i dokładnie wiecie, co zaszło. Ale wszyscy wasi znajomi mówią wam, że się mylicie, że zaszło coś innego.
But all of your friends are telling you that you're actually wrong. They're saying that something else happened.
Tali wzięła parasolkę i przepchnęła ją przez otwór na listy.
No. I'm quite sure it wasn't.
Nie, to nie byłam ja.
Mm-mm.
To byłaś ty.
No, it was definitely.
Ty trzymałaś parasolkę.
I think it's a real fraud. No, because we were really impressed that Steve managed to hook it around.
Zrobił to Steve.
And remember we had that big fanfare because we were out in the rain.
Byłem pewny, że Tali. Pamiętam, że byliśmy w szoku, jak Steve zdołał to zrobić.
When someone changes their memory so that it fits other people's opinion, do we actually change a signal in the brain that is representative of the memory?
Gdy ktoś przekona nas, że zapamiętaliśmy coś źle, inaczej niż inni ludzie, czy następuje wtedy rzeczywista zmiana wspomnienia w naszym mózgu, czy też zgadzamy się dla świętego spokoju?
Or is it just that we try to please other people?
Social pressures can make us change the way we tell stories.
Presja społeczna zmienia sposób, w jaki opisujemy zdarzenia, ale czy zmienia także nasze wewnętrzne przekonania?
But can they also make us change the stories we tell ourselves, our actual memories?
By to sprawdzić, Tali i Majka zrobili eksperyment, tym razem w laboratorium.
Tali and Micah set up an experiment to find out, not in a restaurant, but in a lab. They bring in a group of volunteers to watch a film together.
Zaprosili dwie osoby do wspólnego obejrzenia filmu.
Afterwards, the volunteers answer basic questions about the film to test what they remember.
Potem ochotnicy odpowiadali na proste pytania sprawdzające, co z niego zapamiętali.
A few days later, the participants take the same questionnaire inside a brain scanner.
Kilka dni później zadano im te same pytania pod rezonansem magnetycznym.
Only this time, Micah and Tali apply a social pressure.
Tym razem jednak badacze wywarli presję społeczną.
This time they were exposed to fake answers that were supposedly given by their fellow group members.
Na tym etapie sugerowano im błędne odpowiedzi, rzekomo udzielone przez innych ochotników.
The group is led to believe that the others who took the test remembered the character in the film was not wearing a hat.
Badane osoby informowano, że zdaniem pozostałych osób, które obejrzały film, chłopiec nie miał kapelusza.
And most people changed their answers to go along with the crowd.
Wtedy badani zmieniali odpowiedź zgodnie z tą sugestią.
Almost 70% of the cases, the participants conformed and they gave a wrong answer, even though they were initially pretty confident about their correct answer.
Ponad 70% badanych pod wpływem presji udzieliło błędnej odpowiedzi, mimo że wcześniej bez żadnych wahań podali prawdziwą.
But were they just outwardly complying with a social norm?
Czy zrobili to, by nie odstawać od normy? Czy też ich wspomnienia naprawdę się zmieniły?
Or did their memories actually change?
So we test them again a week after, once we've removed the social pressure, and we assume that if they're still making an error, that means that their memory has actually changed.
Zbadaliśmy ich ponownie tydzień później, tym razem bez presji. Założyliśmy, że kolejna błędna odpowiedź oznacza zmianę pamięci.
Tali and Micah found that most test subjects stuck with the wrong answer even without peer pressure.
Tali i Majka ustalili, że większość ochotników obstaje przy błędnej odpowiedzi nawet bez presji.
The falsehood has taken root in their brains.
Fałsz trwale zagnieździł się w ich umysłach.
It actually causes a long-lasting memory error.
Presja społeczna wywołuje trwałe błędy w pamięci.
And using our brain data, we are able to actually identify when such a long-lasting memory error will occur.
Dzięki skanom mózgu jesteśmy w stanie dokładnie przewidzieć, u kogo wystąpi ten efekt.
The brains of those people who changed their memories showed high activity, not just in the hippocampus, where memories are stored, but also in a part of the brain that is connected with emotional and social responses, the amygdala.
Mózgi, w których następuje zmiana wspomnień, wykazują dużą aktywność. Nie tylko w obrębie hipokampa, ale także w ciele migdałowatym, który odpowiada za reakcje emocjonalne i społeczne.